Ta technologia znana jest od dawna. Z proszku formowane są twarde kule do młynów mielących surowce do produkcji cementu. Podobnie będą wytwarzane płytki na pancerze ceramiczne. Do tej nowej produkcji potrzebny jest proszek o ziarnach 100 razy mniejszych od średnicy włosa, który zostanie zgranulowany. Przed uformowaniem skrupulatnie waży się, ile gramów proszku korundowego mieści się w objętości przyszłej płytki. To sprawdzenie jakości materiału. Mikroskop elektronowy w Instytucie Szkła i Ceramiki ujawnia piękną strukturę granul. Po sprasowaniu i wypaleniu w piecu struktura materiału zmienia się. Zamiast granul na obrazie mikroskopowym mamy drobne łuski, prawie jednorodnie budujące twardą płytkę. Naukowcy mogą ją przekazać do Instytutu Wojskowego. Tu w laboratorium i na poligonie bada się zdolności ochronne ceramiki.
Instytut Szkła i Ceramiki w Warszawie opracował ceramikę specjalną, którą to w Wojskowym Instytucie Technicznym Uzbrojenia w Zielonce wykorzystujemy do budowy pancerzy pasywnych, składających się z kilku elementów. Pancerze takie są o wiele lżejsze niż pancerze tradycyjne, rzędu czasami czterokrotnie lżejsze i potrafią zatrzymać pocisk przeciwpancerny 12,7 mm typu B-32 i wskutek tego pocisk pęka i widzimy tutaj efekty rozcalenia się pocisku, który nie penetruje takiego pancerza i w ten sposób możemy ochronić pojazdy lekko pancerzone przed przebiciem pociskami małokalibrowymi przeciwpancernymi.
W jaki sposób zachowuje się pocisk uderzający w pancerz dwuwarstwowy? Symulacja matematyczna pokazuje szybkie pękanie materiału ceramicznego. Dzięki energii zużytej na pękanie pocisk traci część swojej energii. Nierzadko zmienia także kierunek lotu. W taki sposób nie może już przebić pancerza. Niezwykłe pancerze ceramiczne powstały dzięki wsparciu Komitetu Badań Naukowych.